Dobra. Dobrze. No. O, dzień dobry, witam Państwa. Teraz zrobiłem taką scenkę, która dzieje się w moim życiu gdzieś tak, no pewnie od 30 lat. Czyli wstaję rano, najpóźniej o godzinie 6. Zwykle wstaję tak od razu, ja nie mam potrzeby takiego wstawania. Jestem w różnych miejscach, w różnych hotelach, no to pytam zawsze, od której jest śniadanie, no to wtedy odpowiedzą na przykład od 7, to wtedy wstaję o 6:30, o 7 już jestem wyrychtowany, jestem zwykle pierwszym i wstaję, ale nie to jest tutaj ważne. Chciałem Państwu zwrócić uwagę na coś bardzo istotnego, czym z Państwem chciałem się podzielić już od dawna. Ale nie wiem, jaki będzie dźwięk. Czy będzie stereofoniczny? Będzie chyba, bo kamera ma stereofoniczne mikrofony. Otóż to się powtarza u mnie od 30 lat. Te kuchnie Kupiłem sobie na studiach. Jak byłem studentem, takim bidnym, chodziłem w dziurawych butach, dosłownie, to nie jest żart, do których wkładałem reklamówki i tekturę, żeby mi zimą nie przeciekały. No, mieliśmy do wyboru alternatywę albo kupić sobie dobre buty marki Relax, albo kupić sobie książki. No więc wybór był tylko jeden. I kupiłem sobie tą kuchnię w Lublinie, w takim sklepie. Pamiętam, że przywiozłem ją przywiązaną sznurkiem i sznurek mi się wrzynał w ręce. Z Lublina wiozłem ją pociągiem, potem kawał do domu. No bo tak sobie zrobiłem. Do czego zmierzam? Nie wiem, czy Państwo zauważyli ten moment poranny. Ja go jeszcze może odtworzę. Jeszcze raz, to będzie powtórka, bo może dla mniej uważnych. Cyk, cyk, cyk. Włączam światło. Stawiam ekspresik włoski do kawy. Zapalam gaz. Gaz się nie chce zapalić. Potem mówię, aha! I biorę inny, zapalam i robię kawę. Ha! Czemu tak się mylę? Otóż jako dzieciak często dziadkowie zostawiali mnie samego w domu. I tam sobie gdzieś szli, a ja sobie sam się gospodarowałem. I sobie normalne było, że jak miałem 4, 5, 6, 7, 8 lat, to sobie sam robiłem herbatę, potem się nauczyłem robić sobie gorącą czekoladę, podgrzewać mleko, rozcierać w tym kakao, dodawać cukru, robić sobie gorące mleko z kogielem moglem i takie rzeczy. No takie smakołyki, zawsze lubiłem smakołyki. I przez wszystkie te lata, do 8 roku życia, bo potem się wyprowadziłem od dziadków, tam koło 11, ale potem już się mniej tym interesowałem, ale też kuchnię używałem. Miałem logiczną kuchnię, w której ta gałka była powiązana z tym tutaj palnikiem, ta gałka, co jest logiczne, powiązana z tym, a te dwie powiązane z tamtym oraz z tamtym. Czyli było tak absolutnie logiczne. Natomiast ta kuchnia jest zrobiona absurdalnie. Mianowicie ten zawór uruchamia tamten palnik, ten uruchamia ten palnik, ten uruchamia ten palnik, a ten uruchamia tamten palnik. No i powiecie, no chłopie, jaka to sensacja? Otóż sensacja jest taka, że ja tę kuchnię mam już ponad 30 lat. No ponad. I używam ją. Może nieregularnie, bo wiele lat mnie w domu nie było, mieszkałem w innych miastach, w innych krajach, ale to nie jest istotne. Teraz od 10 lat tu mieszkam ponad. Jednym ciągiem, że tak powiem. I codziennie rano, no tu kuchnia nam spadła kiedyś przy budowie, Codziennie rano tak się mylę. Dzień w dzień. Przecież mógłbym się nauczyć, przecież nie jestem głupi, przecież mam umysł chłonny, przecież naprawdę nie jestem jakimś terminalnym alkoholikiem, który nie rozumie. Po prostu nie. Chłonę, czytam, to, tam, tego. A pomimo to, jak wstaję rano, to zapalam gaz, drugi, trzeci. Kiedy mój mózg jeszcze tak nie działa na obrotach, dziwię się, że się nie pali. A mówię, aha, po czym biorę tak, zapalam, no, patrzę, czy się pali. Pali się, o, fajnie. I sobie robię kawkę. No i potem zaczyna się normalny, dobry dzień. Dzień, taka szansa, żeby zrobić coś dobrego. Dzień, który dostałem po to, żeby go jakoś mądrze, dobrze wykorzystać. I teraz, dlaczego chciałem Państwu to nagrać? Dlatego, że ta sytuacja jest dla mnie bardzo trudna. Mianowicie do 8 roku życia miałem takie rozwiązanie, proste. Później kupiłem tę kuchnię, mam takie, które jest zupełnie nieintuicyjne. I pomimo tego cały czas się mylę, będąc człowiekiem otwartym. I zrozumiałem, że wszystkie najważniejsze rzeczy w moim życiu, strukturalne, wydarzyły się do 8 roku w życiu. Pamiętacie Państwo, kiedyś mówiłem o takich szafkach, że w życiu to nie jest ważne, czy mamy dużo gratów, tylko ważne, czy mamy je dobrze uporządkowane i czy są w szafkach. Tak? Czy są w szafkach? Czy mamy regaliki opisane? Czy to życie nasze jest starannie uporządkowane? Bo dużo fajniejsze, lepsze jest życie, które mamy uporządkowane. Niewiele tego, ale wszystko wiemy, gdzie jest, wiemy, po co jest. Jest celowe, niż życie, w którym mamy napierdzielone tego szajsu dużo, szajse z niemieckiego gówno, mamy tego gówna dużo, tam, a to kanioning się zajmujemy, a to tym, a to tamtym, a to coś, a to zbiera, a to coś, a to coś, ale nie mamy tych struktur. Znaczy, słowem, tworzy się nam pierdolnik życiowy. Bo to można sobie wyobrazić coś takiego, że ktoś zbiera dużo rzeczy, ma mieszkanie, ale nie ma tych, jakby to powiedzieć, struktur. Czyli nie ma, dostaje książki, coś tam, nie ma gdzie tego układać. Ja stwierdziłem, że wszystko, co najważniejsze, powtórzę, wszystkie struktury, wszystkie takie sformatowania wytworzyły się u mnie do 8 roku życia. Akurat dzięki dziadkowi, który był niesamowicie kreatywnym człowiekiem, sam się cały czas uczył, był świetnym diagnostą. Ja pamiętam, wziął bezpiecznik. Ja mówię, co jest w środku? On mówi, no w środku jest, zobacz. No to podważyłem nożem tutaj tą blaszkę, wysypał się piasek kwarcowy. Mówię, co to jest? No, piasek kwarcowy. No ja.
I wysypały się tam te druciki, był taki grubszy, taka taśma i taka nitka. I ze sprężynką. Ja mówię, a po co to jest ta sprężynka? No po to, że jak się bezpiecznik przepali, to ta sprężynka ma wyrzucić ten indykator tutaj. Przepraszam Państwa. Ma wyrzucić ten indykator. Dobrze, już staliśmy, już staliśmy. Ma wyrzucić ten indykator. Ja mówię, aha, to ta nitka tylko trzyma indykator. No tak. A ta taśma, no ona decyduje o tym, że to jest na przykład bezpiecznik 25-amperowy. Aha. A po co jest ten piasek? No piasek jest po to, żeby bezpiecznik był zwłoczny. To znaczy, jak go przeciążysz, to żeby nie spalił się w jednej sekundzie, tylko żeby na przykład 3 sekundy wytrzymał. Na przykład włącza się silnik, on przez pierwszą chwilę pobiera dużo większy prąd, ale bezpiecznik powinien to wytrzymać. Poza tym, jakby go nie było, to pary metalu by spowodowały spalonego bezpiecznika to, żeby w środku mógł powstać łuk. Więc bezpiecznik zabezpiecza to, żeby nie powstał łuk. A co to jest łuk? No i właśnie. Potem przyniósł bezpiecznik automatyczny. Ja mówię, a co to jest? A on mówi, bezpiecznik automatyczny. A jak jest zbudowany? Zobacz. I tu chcę powiedzieć, że on otworzył takie struktury zuchwałości. On mi pozwolił, namówił, zachęcił. Momencik. Oj. Ta, będzie kaweczka. Joe Goat. Dziękuję Ci za kawkę. Więc on otworzył te struktury. On spowodował to, że potem w miarę czasu miałem półeczki, gdzie mogłem pewne rzeczy odkładać. Ale mam do tej pory wrażenie, że wszystkie najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o ustrukturalizowanie mojej otwartości, zuchwałości, jeżeli jakiś taki jestem, ale też wszystkich rzeczy słabych, które się wydarzyły w moim życiu, na przykład budowanie relacji. W związku z tym, że byłem jedynakiem, nie zbudowałem relacji, nie socjalizowałem się na tym punkcie i potem pomimo całe moje życie jest w zasadzie walką z procesem niesocjalizowania. Tłumaczę to swojej narzeczonej, kiedy na przykład zrobię sobie 3 kanapki i ona podchodzi mi jedną zabiera, to mnie tak kłuje w żołądku. Ja mówię, mam takie wrażenie, że ktoś mi coś zabrał. Ona mówi, tak, bo byłeś jedynakiem. Ja mówię, no walczę z tym, ale nie pokonałem tego, nie cieszę się, że zabiera, tylko ona mi zabiera, to jest moje, ja jestem jedynakiem, królem, księciem udzielnym. I to już cały czas walczę. Walczę dokładnie jak z tą kuchnią, czyli przychodzę rano, zapalam ten gaz, co jest intuicyjny, okazuje się po namyśle, że to nie jest ten, tylko ten, a ten jest ten, a ten, ten. Aha, mówię i zapalam, czyli robię sobie kanapki, ktoś mi jedną zabiera, mówię, aha, na tej osobie bardzo mi zależy, ona jest bardzo ważna w moim życiu, to będzie moja rodzina. No dobrze, że zjadła kanapkę, ale <laughs> występuje cały czas ten proces.
Dlaczego Państwu to mówię? Że najważniejsze rzeczy dzieją się do 8 roku życia? Bo mam teraz wrażenie, że jeżeli ktoś powierza dziecko smartfonowi tutaj w tym procesie najważniejszym kształtowania, odpowiadania na wszystkie pytania, na uczenie zuchwałości typu co jest w tym bezpieczniku. Zobacz, pamiętam, że dziadek mi wtedy kupił śrubokręty zegarmistrzowskie, żeby mógł wszystkie takie rzeczy po prostu rozbierać. Pamiętam, że miałem komplet śrubokrętów i wszystko rozbierałem. Nie żeby niszczyć wszystko oczywiście, ale żeby po prostu wiedzieć, co jest w środku. I teraz, co się jeszcze może spowodować? Że jeżeli w pewnym okresie, ja już szukam tutaj kubeczka, już szukam kubeczka. Jeżeli w pewnym okresie nie stworzymy tych reguł, to to będzie największy hamulcowy naszego życia, ponieważ nie będziemy mieli szafek, do którego będziemy mogli układać te rzeczy. To jest tak jak, nie wiem, jesteście krótkofalowcem czy radiotechnikiem i ktoś przynosi wam piękne radio. Duże, wielkie, lampowe, zabytkowe. A wy mówicie, ale ja nie mogę go przyjąć. Dlaczego? No bo mieszkam w kawalerce, czy mieszkam w mieszkaniu, gdzie nie mam swojego regału na takie zabytkowe rzeczy, gdzie... Ale życie jest piękne. Boże jedyny. W niebie musi być kawa. To jest wymóg formalny chyba. No i kiedy po prostu, nie wiem, i on mówi, nie chcę tego radia. I teraz ktoś może potem w dorosłym życiu bardzo chcieć procesów rozwojowych, ale nie mieć tych tutaj jakby tego potencjału, czyli mówię mu, w szkole się dowiesz, nie siedź, nie rób, nie zaglądaj, ale po co ci to? Cały czas w tym najważniejszym okresie życiowym zrobiono pewną, zaszczepiono mu, prawda, pewną obejmę mu zrobiono na mózg, tak, ściśnięto mu tą obejmę i on potem mówi, no coś by chciał, ale każdy coś, co mógłby włożyć w swoje życie i ubogacić, nie ma gdzie tego ustawić. Dlaczego? Bo nie ma tutaj procesów, nie ma tych procesów rozwojowych. Ja mówię to tak ogólnie, nie mówię w chwili o sobie, broń Boże. Tylko że to, co się wydarzyło według mnie do 8 roku życia, już w nas trwale zostaje. Do 8 roku życia miałem taką kuchnię, teraz mam, jestem po 50, tę kuchnię mam 30 lat, codziennie rano się mylę, ponieważ dla mnie właściwym układem kuchni jest ta z tego okresu życia. A ta jest już czymś takim dziwacznym. Dlatego trwa walka o nasze dzieci. Dlatego się mówi, że jak ktoś zdemoralizuje dziecko, to lepiej, żeby sobie przywiązał kamień młyński do rzeki i się rzucił. I teraz jeżeli byłem teraz w aptece i weszła taka kobieta, młoda, taka krzepka ze wsi, można powiedzieć, taka dobrze odżywiona kobieta ze wsi i w tym momencie patrzę, dziecko takie siedzi, spokojne, ciche, nic nie pyta, nic się nie rozgląda, ma smartfon. Taki duży, w formie tableta. I coś tam sobie ogląda.
I nic. Ono po prostu zahipnotyzowane, a dziecko miało 3 latka. Podszedłem do niej i mówię, proszę pani, co pani robi? Przecież teraz kształtują się neuronalne połączenia płatów czołowych. Dziecko teraz, kształtując te neuronalne połączenia, nie ukształtuje ich, a potem one już też się nie ukształtują. Czyli chowa pani emocjonalnego imbecyla, który nie będzie umiał rozpoznać intencji, emocji. Nie będzie znał różnicy między tym, że ktoś jest skonfundowany, a zakłopotany. Wiecie, że zamiast powiedzieć, rozumiem pana, a nie wiedziałem, że te procesy życiowe następują tak szybko. Myślałem o tym wielokrotnie, ale wie pan, jednak jestem przeciążona pracą, a obcowanie z tabletem daje mi pewną chwilę wytchnienia. Nie wiedziałem, że jest to kosztem procesów rozwojowych mojego dziecka i nie wiedziałem, że to jest nieodwracalne. Myślałem, że to jest dla niego, jak i dla mnie pewien przerywnik spokoju i relaksu. Teraz to rozumiem. To więc tak nie odpowiedziała. Popatrzyła na mnie z takim... Popatrzyła właśnie, żeby się zezłościła jeszcze, proszę państwa, to ja bym był zadowolony, żeby okrzyczała mnie, powiedziała, niech pan się nie wpierdala w moje życie. To pan będzie miał dzieci, czy jak miał pan, to pani pewnie wychowywał dobrze. Ja wychowuję tak jak chcę. Żeby cokolwiek. A ona po prostu biernie popatrzyła się na mnie <coughs> i z tej apteki wyszła. I teraz ona nie rozumie tego, że jeżeli nie wykształcą się u dzieci w płatach czołowych w tym momencie te wszystkie przegródki najważniejsze, czyli żeby uczy się składać, uczy się rozkładać, przynosi do domu ślimaka, to jak ja przyniosłem do domu ślimaka, to dziadek zrobił mi terrarium z takiego wielkiego słoja i obserwowaliśmy życie ślimaków. Nie powiedział, weź to, wyrzuć i gdzie będziesz ślimaki trzymał w domu, no przecież to jest obrzydliwe. To patrzcie, zobaczcie, przynoszę projekt rozwojowy do domu, a słyszę, weź to wyrzuć, to jest obrzydliwe. A jeszcze jakby ktoś mojego tego ślimaczka ukochanego wyrzucił do kibla i spuścił, to zobaczcie, taka niby błaha rzecz stała się gwałt na wrażliwości dziecka. I potem mówią, no dlaczego oni skopali tego ucznia na śmierć? No skopali dlatego, bo nikt ich nie nauczył, że to jest wartościowe, dobre, szlachetne, że trzeba mieć empatię, coś tam, coś tam, że wszystko jest po to skręcone, żeby to po prostu rozkręcić i sprawdzić, jak to działa. No więc tak to wygląda w praktyce. Generalnie nawet jak ktoś będzie miał dużo dobrego serduszka w sobie i dużo dobrej wiedzy, to będzie sam się ograniczał, przerażony tym, że nie ma przegródek, w których mógłby to ustawić. Czyli tu chodzi o tworzenie pewnego potencjału na przyszłość, który procentuje tym, że mamy duże, ładne mieszkanie z pięknymi półkami, nawet pustawe. Nawet może tam niewiele być. Ale jak kolega przynosi nam radio i mówi, zobacz, jakie piękne, masz, to prezent dla ciebie. To my w tym momencie mówimy, Boże, jakie to jest piękne. Czyli zobaczcie, mając te półki, potrafimy przyjmować różne rzeczy do swojego życia. A jak potrafimy przyjmować, to potrafimy dawać. Zobaczcie, że czasami ludzie coś dają, ale nie potrafią przyjąć. Czasami ja coś komuś daję, a ktoś nie przyjmuje, nie potrafi. Mówię, no ale nie, no to kosztowało, ja mówię, no ale skoro ci to daję, to znaczy ci to daję. Musisz nauczyć się przyjmować, żeby umieć dawać. No ale to kosztowało, ja mówię, no Po prostu. Ale też nie potrafią przyjąć nie dlatego, że no po prostu na przykład mają niskie poczucie wartości i podświadomość im mówi, nie jesteś tego wart, nie przyjmuj tego. Albo mają takie mieli schizoidalną rodzinę, która mówiła, dał ci radio? Tak, <laughs> na pewno będzie czegoś chciał. Pamiętaj, syneczku, nikt nigdy niczego nie daje bezinteresownie. <laughs> Będziesz musiał za to zapłacić krwią i wolnością. Oddaj mu to. No więc tak może też być, ale generalnie nie potrafi przyjąć, ponieważ nie ma w domu swojego życia, nie skręcił na początku tych szafeczek, które by umożliwiły potem storage'owanie i gromadzenie tych wszystkich dóbr naszego życia. Więc wydaje mi się, podsumowując, że najważniejsze rzeczy w procesie rozwojowym u mnie wydarzyły się do 8 roku życia. To jest ta kreska. Najważniejsze. Ja jestem teraz kopią swojego dziadka. Dziwakiem, troszeczkę takim abnegatem, który wkłada do butów drewniane prawidła. Bo dziadek tak zawsze robił i dla mnie to jest oczywiste. Ja mam w domu mnóstwo drewnianych prawideł, które wkładam w buty. Dlaczego? Bo robił tak mój dziadek. No i po prostu jestem tu kopią pewnych zachowań, kopią pewnych dziwac, ale kopią rzeczy też dobrych, kopią procesu edukacyjnego. Mój dziadek nauczył mnie, że proces edukacyjny trwa całe życie. I teraz to jest właśnie fajne w tym momencie, że możemy się tu nauczyć stworzyć dużo rzeczy, możemy też stworzyć dużo rzeczy słabych. Ale wydaje mi się, że tu tworzy się lekko i z polotem. Tworzy się niejako samo. Trzeba po prostu pozwolić temu procesowi rozwojowemu się stać, a on się stanie. Nie ograniczać go, nie narzucać swoich schiz, a potem, potem to jest właśnie to. To jest Robert, trener Frycz, który przychodzi co rano i co rano niewłaściwą gałką chce podgrzać, zapalić gaz. Mówi potem i zdziwię się, mówię, jak to możliwe? Jak to możliwe, że po 30 latach posiadania tej kuchni ja się mylę? Po czym mówię, wytworzyły mi się takie szlaki połączeniowe, po czym zapalam właściwy i to jest wszystko. Chociaż są teraz już, jakby to powiedzieć, dni, kiedy czasem się nie mylę, więc pewnie nie wiem kiedy, jak mi tam jest pisane życie, ale może do śmierci nauczę się. Pan Bóg powie, co osiągnąłeś, ja powiem, o, Panie Boże, miałem taką kuchnię z polmetalu i w końcu tam w 2000 którymś tam <laughs> nauczyłem się zapalać właściwy gaz. A Pan Bóg powie, wiem, wiem, kibicowaliśmy ci, co rano się zakładaliśmy, który gaz zapalisz. No co. Więc to jest właśnie to. Napoleon twierdził, że w jego życiu wszystkie najważniejsze rzeczy stały się do 5 roku życia, a potem wszystko było tylko uzupełnianiem. U mnie szacuję do 8 roku życia. To jest według mnie najważniejszy rozwojowo czas, w którym tworzymy struktury, które potem dopiero wypełniamy. Jeżeli nie mamy tych struktur, to potem rozbudowa tych struktur jest bardzo mozolna, bo nie dzieje się na odruchu. No i tyle.
I tym się chciałem z Państwem dzisiaj po prostu podzielić. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Wszystkiego dobrego. Dobrego, udanego, pięknego dnia, który się zaczął. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło. Robert, trener. Uff, początek dnia. Co dalej? Ach, kaweczka.